Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj będzie film pod tytułem ABC Świecoholika, czyli prawie wszystko, co musicie wiedzieć na temat zapachu do domu. Będą to i świece, i woski. Zawrę tu moje porady i ogólne informacje, które niby mogą się wydawać oczywiste, ale nie zawsze są. Będą tu też polecenia sklepów, gdzie możecie takie świece i woski kupić. Omówienie pokrótce różnych firm, dlatego że no nie wszystkie testowałam, ale być może chcielibyście wiedzieć na przykład, jakie firmy mają woski sojowe, a jakie parafinowe, to spróbuję to szybko zawrzeć. I będzie też na szybko o moich ulubieńcach, a także będę odpowiadać już konkretnie na Wasze pytania. I na część pytań odpowiem bezpośrednio w tej części Q&A, a na część odpowiedź znajdzie się już w samym filmie. Świece. Wydaje nam się, że no nie ma nic prostszego <laughs> niż palenie świec zapachowych, no bo co, kupujemy taką świecę, rozpalamy ją i gasimy. Świeca pachnie, wszystko jest ok. No nie do końca. Przede wszystkim świece to nie jest rzecz dla każdego. Każdy, kto ma na przykład koty bądź zwierzęta, które biegają i skaczą, albo ma dzieci lub jest wrażliwy na zapachy, to niestety z tych świec będzie musiał zrezygnować albo będzie musiał bardzo uważać na ich użytkowanie. Jeśli macie zwierzę albo dziecko, świece wydają się czymś fajnym i rzeczywiście są fajne, jeśli odpowiednio się z nimi obsługujemy. To jest jednak ogień, coś, co bardzo szybko może sprowadzić jakąś tragedię życiową na osobę palącą, a także na całą resztę rodziny czy na sąsiadów. No, ja wiem, że to niby się wydaje oczywiste, <laughs> ale trzeba o tym cały czas pamiętać, jak też o tym, że są osoby, które są bardzo wrażliwe na zapachy i po 5 minutach z woskiem albo świecą głowa po prostu będzie im pękać. Dlatego też zanim się zabierzecie za świecę, warto przetestować woski czy takie małe samplery. Te samplery, troszkę o nich więcej później powiem, ale warto w tej mniejszej formie w kominku sobie wypróbować, czy w ogóle jakiś zapach nam nie przeszkadza, na przykład po odpaleniu. Podczas pierwszego i każdego kolejnego palenia musimy pamiętać o tym, żeby nasza świeca zapachowa, tutaj na przykładzie, wypaliła się do samych brzegów, utworzyła tak zwany basen. Czemu zaznaczyłam tak to pierwsze palenie? Dlatego, że właśnie od niego bardzo często zależy, jak świeca będzie się wypalać w przyszłości. Na przykład tutaj mamy idealnie wypaloną świecę, wszystko jest dopalone do całych brzegów, nie ma tu żadnych tuneli.
czyli tak zwanych wyżłobień, kiedy na zewnątrz wosku, jakby na zewnątrz, w tej zewnętrznej stronie świecy, tego wosku jest więcej niż wewnątrz, to sprawia, że ta świeca po prostu nam się marnuje i nie pachnie tak intensywnie, bo ten zapach nie jest wydzielany na całej jej powierzchni. Wielokrotnie doprowadziłam do sytuacji, kiedy na przykład przyszła do mnie nowa świeca, chciałam ją wytestować, więc zapalałam, a przypominałam sobie po chwili, że właściwie za pół godziny muszę wyjść w domu. Wtedy jak zgasicie taką świecę, oczywiście zależy, jak długo będzie się paliła, czy to będzie pół godziny, czy 2 godziny i ten basen się jeszcze nie wytworzył, można taką sytuację uratować. Najprostszy, najbardziej ekonomiczny sposób to jest owinięcie całej świecy folią aluminiową, tym sreberkiem, które najprawdopodobniej znajdziecie w kuchni. Dzięki temu ta świeca szybciej się ogrzewa i najprawdopodobniej taki tunel bardzo szybko zniknie. Na świecowych grupach na Facebooku można też znaleźć na przykład sweterki na świece. One są robione zazwyczaj własnoręcznie. Ja takiego nie miałam, więc nie wiem, jak się sprawdza, ale ludzie chwalili sobie to rozwiązanie. I jest jeszcze jeden sposób, tak zwana iluma. Iluma to jest taka nakładka, którą nakładamy na świecę, na górę. One pasują do większości świec tak naprawdę, ale to, że pasują, nie znaczy, że powinno się ich używać, dlatego że Iluma wytwarza bardzo dużo ciepła. Świece z Village Candle, świece z Goose Creek, świece z Country Candle mają zazwyczaj, to już jest chyba ich standard, ale mają dwa knoty. Czyli mamy więcej ciepła od samych knotów i dodatkowe ciepło od Ilumy. To sprawi, że świeca może nagrzać się bardzo szybko, tak niekontrolowanie szybko i na przykład nam pęknąć. Jeśli to będzie pęknięcie na jednej ściance, no to nie ma tragedii, znaczy jest, ale nie tak duża jak na przykład świeca rozpryśnie nam się na całym pokoju, to znaczy to szkło nam po prostu się rozleci i może komuś stać się krzywda, dlatego ilumy tylko i wyłącznie na świecę z jednym knotem. Kiedy odpalenie i baseny i prawidłowe <laughs> palenie mamy za sobą, to teraz kilka słów na temat gaszenia. Często gasimy zdmuchując albo tą pokrywką, czy to metalową, czy szklaną, zamykając świecę. W tym rozwiązaniu, na przykład w dmuchaniu, najbardziej mnie zawsze irytowało to, że kurczę, ja przez 4 godziny palę świecę, całe mieszkanie ma przepiękny zapach, potem dmucham i cały dym leci do powietrza i to powietrze nagle nie pachnie pięknym zapachem, ale świecowym dymem. A jeśli ktoś pali świecę, wie, że to nie jest najprzyjemniejsza rzecz. Z kolei gaszenie nakrętką też nie jest najlepsze, dlatego że to może się sprawdzić raz, 3 razy. Ale gdy za każdym razem tak gasimy, to po pierwsze na ściankach będzie osadzał się czarny osad, będzie ta świeca po prostu brudna, nieestetycznie wyglądająca. Po drugie, kiedy robimy tak często i na przykład ta świeca sobie jakiś czas stoi, to nasz wosk może po pierwsze się odbarwiać, a po drugie zmieniać swój zapach. Może przyjąć ten dym i już nie być naszym ulubionym zapachem, a nikomu się nie chce, myślę, tego wąchać. Dlatego zostały stworzone specjalne urządzenia, zagaszacze. To jest taki pręcik, taka łapka do trzymania z takim kominkiem, z takim jakby kapturkiem. To nakładacie na świecę i świeca się w ten sposób po prostu przed odcięcie jej od odpływu powietrza gasi. Nie mam, więc tego Wam nie polecę, ale polecę Wam inny bardzo łatwy sposób. A mianowicie, gdy świeca się już wypali, macie basenik, jest pięknie, bierzecie coś, na przykład patyczek, wsówkę, jakieś cążki, łapiecie knot i na chwilę zanurzacie go w roztopionym wosku, po czym go wyciągacie tak, żeby był prosty. Nic nie śmierdzi, żaden dym się nie wydobywa, to jest sposób, który bardzo sprawdził się mi, ale wiadomo, że każdemu sprawdzi się coś innego. Jedni odradzają, drudzy polecają, nie znajdziemy jakby tutaj zgody co do tego. Mi po prostu ten sposób bardzo się sprawdza. Warto też pamiętać o tym, żeby co jakiś czas, ja to robię po każdym paleniu, gdy wosk już zaschnie, żeby przycinać knot. Nie powiem Wam na jaką długość, dlatego że każdy producent przewiduje troszkę inną długość swojego knota, do której powinno się go skracać. Takie informacje znajdziecie albo na stronach internetowych sklepów sprzedających świece, albo już na stronie konkretnej marki. A co gdy świeca się skończy? Widzicie, że już jest... Czy ja mam taką świecę? Kurczę, chyba nie mam, żeby Wam pokazać, bo właśnie swoje przed kilka dni temu czyściłam, ale gdy wosku zostanie już bardzo mało, wypalcie jak najwięcej jak się da, ale nie próbujcie jej palić do końca. To będzie dokładnie ten sam motyw, co z Ilumą w dwuknotowcu. Świeca może wybuchnąć, bo za bardzo się nagrzeje. Kiedy zostanie no, troszkę wosku, będzie ten knot. Są różne sposoby. Zależy, jak ta świeca wygląda, bo jeśli na przykład tu ma takie zwężenie, może być problem na przykład z wygrzebaniem tego wosku w jednej części, więc będzie trzeba go sobie podzielić. Możecie wsadzić taką końcówkę świecy do zamrażarki i wtedy nożykiem ten zbity, zimny wosk wydłubać. Możecie też spróbować sposobu, który wymaga większej uwagi, czyli świecę wsadzacie do jakiegoś, na przykład do jakiegoś pojemnika, który się nie nagrzeje, to jest ważne, żeby na przykład nie był to metalowy pojemnik, i wlewacie do środka wrzątek. Ja Uważałabym z tym wrzątkiem. Ja zawsze dolewam najpierw trochę ciepłej wody, potem dopiero ten wrzątek, żeby nasza świeca nie przeżyła szoku termicznego. I po chwili ten wosk zacznie się unosić. Wtedy możemy to wyciągnąć, wyczyścić wosk i może nam służyć do innych celów. Tak jak na przykład mi tutaj, gdzie w starej świecy, już ją wyczyściłam oczywiście standardowo płynem do naczyń, tak żeby ona nie była brudna ani tłusta, dałam woski zapachowe. Słoiki możecie też dowolnie przyozdobić i uważam, że to jest dosyć ładna ozdoba. U nas na przykład w łazience przechowuję tam waciki do twarzy. Temat świec i takich porad jakby podstawowego użytkowania mamy już za sobą. Przejdźmy teraz do wosków. Woski w zależności od firmy są w bardzo różnych cenach. Od 6-9 zł do 25 albo nawet 40 zł. Często te ceny różnią się od wielkości wosku, bo na przykład mamy wosk z Kringle Candle, który ma 64 gramy i wosk z Yankee, który ma 22. Ten kosztuje około 8 zł, ten kosztuje około 20. I woski występują w różnych formach. Mamy te słynne tartaletki z Yankee, ale większość firm już zadbała o to, żeby te woski podzielić, żeby one były łatwiejsze w użytkowaniu. I mamy na przykład właśnie na podstawie tego Kringla. Wosk wygląda tak, to wyciągacie w całości, wyciągacie kostkę, wsadzacie ją do kominka, palicie i tyle. Nic się nie kruszy, wszystko jest świetnie opakowane i można to z łatwością przechowywać. Te tartaletki, oj, te coś tam mi poleciało. Te tartaletki z Yankee mają być wycofywane i teraz ma być po prostu taka jedna kulka wosku. Oczywiście taką kulkę można dzielić. Wiele osób pytało się o palenie wosku właśnie tych tartaletek. Ile tego wrzucać? Powiem Wam jedną radę, nie całość, dlatego że zapach Was może zabić. <laughs> Może się okazać, że to na przykład nie jest zupełnie Wasz zapach. Poza tym według mnie taką samą radę da na przykład 1/4 takiego wosku, albo 1/6, albo 1/8, bo w którymś momencie, jeśli wrzucimy całość albo połówkę, my tym zapachem się po prostu zmęczymy. Ja zazwyczaj korzystam z takiego jednego wosku właśnie od 6 do 7, 8 razy. Po prostu otwieracie i wykruszacie. To nie jest zbyt wygodne. Później najlepiej schować właśnie taki już napoczęty wosk do woreczka strunowego, żeby nie mieszały nam się zapachy i żeby nic nam się nie osypywało. Woski to jest zdecydowanie fajna, tańsza opcja, jeśli chodzi o zapachy w domu. Jeśli nie zależy Wam na tym klimacie, który tworzy świeca, to zdecydowanie możecie zdecydować się na woski.
Dzięki woskom możecie przetestować, jakie zapachy w ogóle Was interesują. Bo to, że coś Wam się podoba, że tak powiem, na sucho przed odpaleniem, niekoniecznie oznacza, że ten zapach spodoba Wam się, gdy już napełni przestrzeń wokół Was. Są zapachy, które urzekają, gdy je wąchamy. Gdy je rozpalimy, ujawniają się jakieś takie nuty, których nie do końca w tym swoim mieszkaniu pożądamy. Do wosku oczywiście potrzebujemy kominek. Może to być kominek taki zwykły, klasyczny na świecę podgrzewacz, albo kominek elektryczny, który jest zdecydowanie bezpieczniejszą opcją. To już zależy od Waszych upodobań i budżetu. Wydaje mi się, że odrobinę lepiej woski palą się i rozprowadzają po całym mieszkaniu w kominku elektrycznym, ale to może być tylko moje wrażenie, nie poparte żadną rzeczywistą wiedzą. Mi się tak wydaje, ale niekoniecznie musi tak być. Jeśli chodzi o woski, często się pytacie, jak je z tego kominka wyciągnąć. Czy pali się wielokrotnie? Woski palicie do momentu, aż je czujecie. Wosk Wam się samodzielnie nie ulotni, on jakby nie wyparuje, cały czas będzie w tym kominku, po prostu z godziny na godzinę, z dnia na dzień, zależy jaki to jest wosk i ile go tam dacie, będzie tracił swoją intensywność. Jeśli ta intensywność nie będzie już dla Was zadowalająca, to wtedy wystarczy taki wosk z kominka wyciągnąć, wyczyścić i wsadzić nowy. Jak wyciągnąć wosk z kominka? No najlepiej nożem. Po prostu poczekać, aż on stężeje i nie będzie już miał formy płynnej. Żeby to przyspieszyć, można taki wosk dać do zamrażarki, to znaczy taki kominek dać do zamrażarki. Tam ten wosk szybko staje się zimny, szybko stanie się znowu w tej formie stałej i możecie go po prostu nożem wyciągnąć. Różne firmy poza woskami i świecami proponują też takie maleńkie świeczki, samplery, wotiwy, różne nazwy mają. To jest na przykład z firmy Country Candle. Z tego co kojarzę, to firma Kringle dokładnie też wypuszcza te swoje mini świece w takim okrągłym pudełeczku. Nie polecam tego używać jako świeczki. Polecam po prostu, wy tak jak ja, wydłubywać sobie wosk i palić go w kominku, dlatego że na tak małej powierzchni ta świeca się bardzo szybko pali. Po drugie, na tak małej powierzchni, tak jak mówiłam, ten zapach nie będzie praktycznie wyczuwalny. Ja jak go odpaliłam nawet w maleńkiej łazience, to go najzwyczajniej na świecie nie czułam. Często też te maleństwa są fajne, jeśli nie chcecie kupować wosku. Woski z Country Candle i z Kringla są droższe niż te maleńkie świeczki właśnie z Country Candle i z Kringla. Dlatego jeśli zamawiacie coś przez internet, to to jest dobra opcja, żeby nie płacić na przykład tych 20 zł, ale 9, jeśli nie jesteście przekonani, czy dany zapach będzie dla Was. Dostałam też dużo pytań o to, które świece najbardziej się opłacają, więc ja na przykładzie Yankee Candle, czyli takich świec najbardziej znanych, aczkolwiek w mojej opinii nie najlepszych. Zrobiłam porównanie. Duża świeca pali się od 100 do 150 godzin, średnia to jest 130, kosztuje 109 zł. To są oczywiście ceny brane, takie uśrednione, brane z internetu, w zależności od miejsca te ceny mogą się różnić. Średnie świece kosztują 86 zł, palą się średnio 80 godzin, natomiast małe świece kosztują 46 zł i palą się 30 godzin, czyli najbardziej opłaca się korzystać ze świec dużych. Poza tym one są też fajne z tego względu, że mają większą powierzchnię, z której wydobywa się zapach i te świece lepiej czuć. Nie mam dobrych wspomnień z małymi świeczkami, szczególnie z Yankee, bo one często nie były wyczuwalne. Wczoraj sobie paliłam takiego malucha. One mogą się sprawdzić, ale naprawdę w małych pomieszczeniach. No piękny jest to zapach Warm and Cozy z Yankee Candle i małe pomieszczenia, ale jakiś salon, czy jak macie większą sypialnię, to to raczej się nie sprawdzi. Polecałabym kupować po prostu dużą, pełnowymiarową świecę albo wosk. Przejdę teraz do Waszych pytań, odpowiem na kilka. Jaka jest różnica w czuciu zapachu między świecą a woskiem, jeśli jakaś jest? To zależy od firmy wszystko, bo woski z Yankee pachną pięknie, pachną intensywnie, są wyczuwalne. Natomiast na świecę z Yankee już troszkę się nacięłam, trochę się obraziłam, dlatego że 109 zł, ponad stuwa, a te świece to jest trochę od przypadku, tak? Jedne się palą, czuć je intensywnie, ten jakby cały wosk jest intensywnie nasączony tymi olejkami. Inne z kolei nie pachną prawie wcale. Możemy je palić godzinami, a ta świeca i tak nam się dobrze nie odpali. Więc w przypadku Yankee polecam po prostu sięgać po woski. W innych firmach nie widziałam aż tak znacznej różnicy, ale pamiętajcie, że też nie testowałam wszystkiego. Jak się nazywa ta grupa dla fanatyków świeczek? Fanatycy świeczek to grupa Anonimowi Świecoholicy. Tą grupę podlinkuję Wam na dole w opisie. Lecimy dalej z pytaniami. Kadr mógł się zmienić, ponieważ rozładował mi się aparat. Tak długo gadałam. Czy świece na bazie parafiny są szkodliwe? Parafina <laughs> i jej działania to jest temat szeroko omawiany właśnie w tym świecowym świecie, bo po pierwsze, producenci nie podają dokładnie składów. Parafina od siebie między sobą może się różnić. I często napotykamy na posty, które właśnie głoszą, że świece parafinowe są bardzo szkodliwe, mogą zaszkodzić temu i temu i temu. Z drugiej strony te artykuły często nie mają podanych rzetelnych źródeł badań na ten temat. Często są tak, a słyszałam, że to jest szkodliwe, więc o tym napiszę bez żadnego poparcia takiego bardziej medycznego, medyczno-chemicznego, tak to nazwijmy. Ja uważam, że wszystko jest ok, jeśli robi się to mądrze. To znaczy, Jeśli nie będziecie na przykład, jeśli nie wietrzycie mieszkania, macie małą powierzchnię, świeca się pali od rana do wieczora, od poniedziałku do niedzieli, to taki produkt, takie użytkowanie może szkodzić Wam bardziej niż na przykład palenie świecy przez 3 godziny, wietrzenie mieszkania, palenie też na większej powierzchni. Tutaj wszystko musicie dopasować pod siebie. Ja Wam nie powiem dokładnie, jak to jest, bo po prostu to nie jest moja dziedzina, to nie jest moja branża, ale myślę, że wszystko jest dla ludzi i wszystko po prostu trzeba robić mądrze i z głową. Ja u siebie nie zauważyłam niczego, ani bólu głowy, ani pieczenia oczu na przykład, a takie objawy są podawane. Ale wiem, że niektórzy ci bardziej wrażliwi na zapachy potrafią zapalić wosk na 15 minut i skończyć z ogromnym bólem głowy. Musicie to po prostu na sobie przetestować, czy świece są dla Was i czy nic Wam się złego nie dzieje. Kolejne pytanie jest bardzo ciekawe, bo dotyczy tego, jak kupować świece przez internet. Nie podam Wam sposobu. Ja po kilku latach palenia zapachów w domu, wosków i świec, wiem, co mi się podoba. Wiem, jakie nuty zapachowe mają moi ulubieńcy. Wiem, że lubię drzewo sandałowe, że lubię wanilię, że lubię śliwkę, że lubię bursztyn, ale nie jestem w stanie Wam <laughs> powiedzieć i doradzić, jak powinniście wybierać zapachy dla siebie, bo po prostu to jest bardzo, bardzo indywidualna kwestia. Czy świece z marketów są złe? Świece z marketów, nie wiem, jaką parafinę używają producenci świec, które lądują w marketach i zazwyczaj są od 10 do 5 razy tańsze niż na przykład świece z Goose Creeka, z Country Candle, z Village Candle, z Yankee Candle, z Woodwicka. One są po prostu o wiele tańsze, kosztują 10-20 zł, a nie 100 na przykład. Ale ja na przykład tych świec nie lubię z prostego względu. One mają słabą jakość. Są też o wiele mniejsze, więc niech Was nie skusi ta bardzo niska cena, bo taka świeca z Ikei ile może się palić? 20 godzin? 30? To jest i tak mało w porównaniu do tych największych słojów. Niestety to nie są świece na mój drewniany nos. Ja lubię, jak pachnie mocno, jak pachnie intensywnie, dlatego ich po prostu nie polecam i uważam, że już lepiej zainwestować w kominek i lepiej zainwestować w woski, jeśli chcecie mieć duży wybór, a nie chcecie kupować na przykład dużych świec. To jest zrozumiałe. To już wolałabym w to zainwestować, niż kupować takie świece marketowe. Kiedy przycinać knot?
To już Wam mówiłam, najlepiej zajrzeć do strony producenta. Ja przycinam knot po każdym paleniu, bo on się rzeczywiście znacząco wydłuża. Co sądzisz o świecach Yankee i czy według Ciebie są warte swojej ceny? Niestety nie są. Te zapachy są piękne, te naklejki są cudowne, ale są po prostu lepsze marki, które lepiej Wam się sprawdzą, ale świeci słońce teraz. Przepraszam Was, że to światło tak się zmienia, nagrywam teraz przy naturalnym świetle i po prostu jest jakieś szaleństwo. Mnie Yankee po prostu już kilka razy zawiodło. Nie mówię, że niczego nie kupię, bo pewnie coś mnie kiedyś skusi, ale na razie wolę sięgać jednak po inne firmy. Często się pytacie, gdzie najtaniej kupować woski, jakie firmy polecam, do tego jeszcze przejdę, natomiast nie powiem Wam, oprócz tych popularnych, znam mało takich, jakby to powiedzieć, ręcznie robionych marek. Może tak, takich, że wiecie, jest to jednak mniejszy biznes, a nie wielka firma. Czy palisz wosk do końca, czy zbierasz go i zmieniasz zapach? To różnie. Czasami wosk na tyle jest intensywny, na przykład woski z Waterbridge Candle są duże, te kostki są duże, one są bardzo drogie, ale 6 kostek, jedna kostka pali się chyba 10 godzin albo więcej, więc czasami ten zapach mnie zmęczy, wtedy wyciągam już tym sposobem, który omówiłam, chowam na później i mogę go spalić jeszcze raz albo dwa razy, w zależności od tego, ile jeszcze będzie pachniał. Co zrobić z woskiem, który albo ze świecą, która nie podpasowała, szkoda wyrzucać. Są firmy, znaczy firmy, nie firmy, grupa na Facebooku, czyli siostra anonimowych świecoholików, anonimowi świecoholicy, grupa sprzedażowa i tam można sprzedać na przykład zapachy, które nam nie podpasowały. Pytanie oczywiście o wisiorek z księżycem, to jest Lilu, <laughs> bardzo świecowy temat. Czy przez 3 knoty świeca wypala się znacząco szybciej niż z jednym? I tak, i nie. To znaczy, na pewno wypala się o wiele lepiej, dzięki temu zapach jest szybciej wyczuwalny i szybciej napełni to powietrze w sposób, który nas satysfakcjonuje. Więc można ją szybciej zgasić i dzięki temu krócej palić, więc mniej wosku zużywać. O, tak. Generalnie polecam świece, które mają więcej niż jeden knot. Zdecydowanie łatwiej i przyjemniej się je pali. To tyle z pytań. Wybrałam te, na które potrafiłam odpowiedzieć, które nie dotyczyły poleceń konkretnych zapachów, no bo ja nie mam jakby przeglądu wszystkich zapachów o danych nutach. Też na te, na które odpowiedź znajdziecie we wcześniejszych fragmentach tego filmu. Jeśli chodzi o marki świec, wyciągajcie długopisy i zapisujcie. Z takich najpopularniejszych mamy oczywiście Yankee Candle, wspomniane tutaj wielokrotnie. Mamy Goose Creeki, Village Candle i Country Candle. Uwielbiam te marki. Mamy również Woodwicka i ich różne formaty. Na tym chciałabym się na chwilę zatrzymać.
Jeśli zobaczycie taką świecę, to ona jest wspaniała, ale wiem, że dużo osób nie jest świadomych tego, że ta świeca jest droższa niż świece z Woodwicka, klasyczne, duże w normalnym słoju, a nie w tym kształcie łódeczki, ale te duże słoje są tańsze, palą się no około 130-120 godzin, natomiast to pali się 40-50 godzin. Mamy tutaj ogromny knot, który skwierczy, wydaje taki dźwięk kominka, ale przez to bardzo szybko robi się basen, bardzo szybko się ta świeca wypala. Pachnie pięknie, wygląda pięknie, ale musicie być świadomi tego, że bardzo krótko nam posłuży. Więc to tak, żebyście się nie nacięli kiedyś, myśląc, że ta świeca jest większa. Dla zainteresowanych świecami sojowymi polecam Wam z całego serca markę Vera Young. Aktualnie na ich produkty mam kod rabatowy na minus 10%. Jest to kod come.book, czyli dokładnie moja nazwa, zapiszę Wam to na dole. I one są rzeczywiście sojowe i polskie, więc jeśli ktoś szuka właśnie takich produktów, to to myślę będzie dobre rozwiązanie. Mamy też świeczki Kringle i Classic Candle, natomiast nie pamiętam zupełnie użytkowania Kringla. Mam woski, sprawują mi się świetnie, nie pamiętam użytkowania świec. A jeśli chodzi o Country Candle, nigdy nie miałam od nich żadnego zapachu. Tak samo jak nie miałam żadnego zapachu z polskiej firmy Domkowe. Dużo osób poleca właśnie te woski i świece, one również są sojowe, ale nie miałam, więc nie poprę tego żadnym swoim poleceniem albo nie odradzeniem. Mamy też świece Bath & Body Works z trzema knotami, a także z firmy DW Home, które można kupić w TK Maxxie. Gdzie warto kupować świece? Na stronach producenta można, ale wymienię Wam tutaj sklepy, raczej przeczytam Wam sklepy. Jest Joka Sklep, gdzie ceny są odrobinę niższe niż w innych stronach, tak bez żadnych promocji. Natomiast teraz jest na niektóre firmy, na wybrane firmy minus 15 do czwartku. Mamy markowe świece, mamy Ładnie Pachnie i sklep stacjonarny we Wrocławiu. Mamy American Candle, pachnącą wannę, pachnący domek, który ma stacjonarny sklep we Wrocławiu. Wszystkie najważniejsze informacje zostawię Wam oczywiście na dole. Jeśli chodzi o moich ulubieńców, to mamy Autumn Glow z Yankee. Mam 5 wosków w zapasie. Humidor z Woodwicka, cudowny piesek Cozy and Fabulous z Goose Creek, New England z Country Candle, Sugarplum Fairy z Village Candle i tej świecy mam zapas i to Już jeden słój zużyłam, no to jest absolutnie przepiękny zapach, ale jego zamiennikiem jest wosk i świeca Sugar Plum Kiss z tego co pamiętam Goose Creek. Ostatnio absolutnie zakochałam się w zapachu Sweet Tobacco z Vera Young, a także w ich wosku Gingerbread. Pachnie, tak jak generalnie ja średnio przepadam za zapachami takimi korzennymi i świątecznymi, bo one często pachną takim bardzo złej jakości grzańcem z zbyt dużą ilością przypraw. To ten gingerbread to jest absolutnie po prostu miłość od pierwszego powąchania. Przepyszne ciasteczka korzenne, zostawię Wam linki. I mogłabym gadać, podejrzewam, jeszcze długo i pokazywać Wam wszystkie moje świece i co mam i jak i w ogóle, ale no nie zrobimy tego, nie zrobię tego przede wszystkim Wam, bo ten film i tak jest już mega długi. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny, że rozwiał jakieś wątpliwości, że wszystko Wam wytłumaczyłam i że wszystko rozumiecie, jeśli mieliście jakieś wątpliwości. Jeśli nie, to możecie śmiało do mnie pisać albo prywatnie, albo w komentarzach. Będę starała się Wam pomóc. Pamiętajcie, że też nie przetestowałam wszystkich zapachów na świecie i nie wiem czasami, co Wam doradzać. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!